Dzisiaj kolejny trade recap i to, co się dzisiaj stało, em, już pokazuję. Po prostu po otwarciu się sesji nowojorskiej dostaliśmy manipulację do londyńskiego high, dodatkowo do czterogodzinnego fair value gapa i zrobiliśmy też S M T divergence. S M P nam mówiło, że chcemy iść w dół, więc wziąłem trade na Nasdaqu. Jeszcze dostaliśmy reakcję na ten czterogodzinny fair value gap tutaj. E, czy poczekałem sobie na inverse fair value gapa tego, później na pięciominutowy continuation confluence i tutaj to był equilibrium, bo nie mogłem znaleźć innego. Wszedłem w trade sobie tutaj, bo widziałem reakcję. Stop loss poniżej tego fair value gapa jednominutowego i take profit pierwszy był tutaj, drugi tu, no i tutaj full take profit, ale niestety nic z tego nie siadło. E, więc tutaj straciłem bodajże sześćset dolarów. E, szczerze zdziwiony jestem, że to tak wyjebało. E, no ale trudno, trudno. Trudno, no. Spodziewałem się, że sweepniemy tutaj te low i będzie zajebiście, a, a najwidoczniej kurwa się coś zjebało. Może później dostaniemy, ale nie wiem, no dziwnie, dziwnie. No nic, dzisiaj tak krótko, tyle. Też miałem problem, żeby w ogóle odzyskać konto to, bo mnie wylogowało, myślałem, że je straciłem. To by była trochę chujnia, jakbym je stracił. Mm, Też miałem w ogóle dylemat, bo sam grałem sobie na tym G T A R P i tam się otwarła rekrutacja na policję i myślałem, czy właśnie, kurczę, nie iść w tam te rozmowy. Jeszcze można jutro, niby, ale sobie pomyślałem tak, kurwa, czy mi by się chciało, czy mi by się chciało codziennie, kurwa, wbijać na serwer i w każdy wolny czas spędzać w tej, jako policjant, przecież też jak streamuję z tego G T A, to mi się tak, kurwa, nie chce trochę. Boli mnie wszystko od tego, jak siedzę, kurwa, przed tym monitorem. Więc zdecydowałem, że chyba odpuszczę i w ten trading jednak idę full. Tak zrobimy. I to tyle na dzisiaj. Nic specjalnego. O, tyle.